Weź do ręki jointa i zajeb macha. Weź tego jointa i znów zajeb sztacha. Jestem tutaj Roman Boski, porzuć swe troski, zostaw pogłoski, odstaw małostki, elegancki rap, serca Małopolski, to nie Kaszpirowski, więc się raczej ocknij, dobrzy ludzie mocni, J P propaganda, więc wyciągnij wnioski, honor i szacunek, weź to sobie rozknij, weź to sobie rozknij, nie brudne południe, tylko miasto królów Polski. J P ideologię, firma reprezentuje, J P rozprzestrzenia się, firma wciąż trzyma klasę, J P czy ty znasz ten skrót, J P każdy pies to fiut, J P z tradycjami klub, J P kopie kurwą grób, J P ogień, a nie chłód, elegancko, a nie brud, J P, J P, J P, J P to równo szaty dla dup, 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 dup. Dupnij sobie lolka, człowieku. Reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P, dobre chłopaki, reprezentują J P, hardcore J P, ogień J P, reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P, dobre chłopaki, reprezentują J P, hardcore J P, ogień J P.
Sąd, konfidenci, psy to jedna banda przeciwko kurestwu, J P propaganda bez skrupułów, na lewo albo za zwykłe głupoty. Niszczą ludziom życie, z ich dzieci robią sieroty. I bez wyroków i policyjnej agresji. Oby wszyscy dobrzy ludzie tak przez życie przeszli. Oby na ciebie nigdy nie donieśli. J P człowieku, weź ten przekaz dalej prześlij.
Reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P, dobre chłopaki, reprezentują J P, hardcore J P, ogień J P, reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P, dobre chłopaki, reprezentują J P, hardcore J P, ogień J P.
Piorą beret, twarde narkotyki. Jedni wytrzymają fason, innym to przepali styki. To jest duży problem w tych czasach. Wyprane mózgi i szuje bez zasad. Ja od tego syfu chcę być jak najdalej. Mam innych przyjaciół, inne zwyczaje. Dupnę lolka, ale zadbam o rodzinę. Teraz coś załatwiam i na spacer idę z synem. I patrzę na tych ludzi, co się zamuleni snują na przećpanych fetą studentów, co w kółko kują nas z kolei społeczniacy jak wyrzutków traktują. Nie tak być powinno, choć nie wszyscy o tym mówią. Chłopak, co go znałem, okazał się szują. Osrane małolaty na policji kablują. Pseudo-hip-hopowe bazy sławy zyskują. Nie tak być powinno, choć nie wszyscy o tym mówią.
Weź do ręki jointa i zajeb macha. Weź tego jointa i znów zajeb sztacha. Weź do ręki jointa i zajeb macha.
Weź tego jointa i znów zajeb sztacha. Reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P. Dobre chłopaki, reprezentują J P. Hardcore J P, ogień J P. Reprezentuję Kraków, reprezentuję J P, reprezentuję firmę, reprezentuję J P. Dobre chłopaki, reprezentują J P. Hardcore J P, ogień J P. Weź do ręki jointa i zajeb macha. Weź tego jointa i znów zajeb sztacha. Jestem tutaj Roman Boski, porzuć swe troski, zostaw pogłoski, odstaw małostki, elegancki rap, serca Małopolski, to nie Kaszpirowski, więc się raczej ocknij. Dobrzy